Czemu to dalej leci?
Odkryłem myszkę, co nadal, nadal leci, a nie wiem, co ja mam zrobić. O, chyba przestało.
A, jest dwóch sekund, jeden pół H P.
Kurwa!
Rico pół H P.
Mir, co się stoi?
Chłopaku, co ty robisz?
A, Rico tam jest przynajmniej to to.
Kurwa, zawsze tak samo.
Co ty robisz, kolego? Chłopaku, co ty robisz?
Się zrobiło, nie? Oho.
Co? Co?
No serio? No.
Straszył go może, co?
Nie, nie ma sensu. No i chuj, no jak w końcu dostaniesz myszkę z działającym scrollem, to ci chyba coś popierdoli, nie? Ze szczęścia, przecież ty będziesz, nie wiem, tylko widziałem, jak ty w C S jeden sześć robisz okrążenie dookoła Inferno w trzy sekundy, nie?
Ty, co jest?
Od kiedy tą kozę mam takim przywołaną?
A ja se czasami zmieniam w C T, albo mam tego motylka, albo to.
On się czasami zmieniał, mówi jebać was biedaki pierdolone, kurwa, ja se zmieniam kosę, kurwa, co tako.
No.
Przepraszam. Pistoletu jak chcesz. Błagam.
Nice try.
No try, that was good.
Dobra, Quentin. Nie wierzę, nie wierzę. Dobra.
O!
Nie no chuj, żegnam, miłego.